Ja pierdolę, jak go wyłowimy, to będzie cud, kurwa.
I? Bierze? Nie bierze.
A to taka ryba, kurwa, dalej.
Taki kurwa.
Dalej, dalej! Dalej go wyciągnij.
Wyjeb go na środek.
No pewnie.
Taki kaszalot, kurwa, na haczyku.
Najlepiej ci wal to za, za rower, potem ciągnij to za kartę.
Jak z tej lektury. No.
No, za rower.
Dalej.
Za rower musisz to ciągnąć.
Jeszcze kurde, ty patrz, ty tak no.
Nie. No. No.
No, Puść, bo ty mi tak, ja ci trzymam.
Więcej kurwa.
Proszę.
Ciągnę!
Patrz, ciągnie rower.
Jest! Jest! Dawaj go!
Aaaa! Ciągnę! Aaaa!
Aaaa!
Mamy rower!
Żarło kurwa też! Ja pierdolę!
Robimy dalej!
Dawaj go!
Dawaj! Na środek! No, no, dawaj.
Łowimy rower.
Dawaj tego kaszalota.
Ej, ja idę sądzić kebabki chociaż, więc spoko.
Nie, nie, nic, nic.
Nie opadło! Nie opadło.
Ale rzućcie kurwa, rozbicie
Dalej, no.
Teraz kurwa nie, nie będzie miał tyle szczęścia, żeby go wyłowić.
No.
No weź, więcej tego szczęścia.
No.
Niech opadnie i teraz.
Znowu trafiliśmy, pa! Tak, idzie! Nie!
Dobra, ale koniec już, bo
Teraz trzeba jeszcze łopatę przeczytać.
Tak, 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 kurwa, złowiłeś. Do akwarium se wezmę.
Jest łopatę.
Dobra, teraz drunga robię.
Po co? Rozpędzę, nitro!
Łopatę za chwilę.
<laughs>